A weź podnieś ją. Czekaj. Wyciąga? Weź na, nawiń sobie, napręż i zobacz, czy on wyciąga coś.
Na razie nie.
A weź jeszcze napręż. Napręż tak ten i wal go.
No, zacinasz.
Wal go, jo.
Jedzie, stara jedzie.
Wal go, wal go. Jest, nie?
Coś jest.
Idę po podbierak.
Kabelek.
A może my go tak czapnim, co? Duży?
Czego?
Czekaj, Werka, patrz, rybka jest.
Pokaż. Pokaż.
No, jest szczupak.
Pokaż.
No chodź zobacz. Nie jest taki śledź. Zasmakował mu.
Pokaż. Pokaż. O, dużo. Ojeju.
Dawaj go tu. Zasmakował mu twój karaś. O.
Idzie.
Karaś poszedł, ale...
Go ciap, ciap. Czekaj. O. Czekaj. Czekaj. O.
Czekaj, ja go czapnę.
Wysiel.
Stój tu. Stój tu, Werka, stój, ja go złapię.
Czekaj.
Usiądź. Daj go tu bliżej. Ja.
Macie.
Zobacz, jaki jest kafar. Widzisz, Werka?
Pokaż. Pokaż.
No.
Ojeju.
Ojeju.
Patrz.
No, jest.
Patrz.